Poznaj nowy, darmowy symulator układania płytek od Cerames. Proste narzędzie, dzięki któremu stworzysz wymarzoną aranżację bez wychodzenia z domu. Zacznij od wyboru jednego z gotowych wzorów lub wgraj własny. Możesz zaznaczyć kilka płytek jednocześnie, wystarczy przytrzymać klawisz Ctrl. Każdy wzór, który wybierzesz, pozostaje aktywny, dopóki nie wybierzesz innego. Na głównej tablicy możesz dowolnie układać płytki, klikając w siatkę. Możesz też nałożyć od razu kilka wzorów naraz. Wystarczy je zaznaczyć z klawiszem Ctrl. Kliknięcie prawym przyciskiem myszy otwiera menu, dzięki któremu obrócisz, skopiujesz, przeniesiesz lub usuniesz wybrane elementy. Możesz też korzystać ze skrótów klawiszowych takich jak Ctrl-C, aby skopiować, Ctrl-V, aby wkleić, R, aby obrócić oraz D, aby zduplikować element. Wszystko działa bardzo intuicyjnie. Nad tablicą znajdziesz dodatkowo panel narzędzi. Po zaznaczeniu wcześniej wzoru na tablicy możesz również obrócić, skopiować, wkleić, przenieść, odznaczyć wybrany wzór. Jeśli chciałbyś zacząć swoją pracę od nowa, wystarczy kliknąć ostatni przycisk Reset. Przywraca on domyślny układ tablicy i usuwa wcześniej nałożone wzory. Możesz skorzystać z gotowych układów. Po wybraniu jednego wybranego wzoru możesz jednym przyciskiem myszy utworzyć gotowe układy, takie jak szachownica, dwa rzędy, ramka, bokiem do środka czy wszystkie płytki. A jeśli szukasz po prostu dla siebie inspiracji, polecamy skorzystać z układu Patchwork Mix. Wystarczy wybrać minimum dwa wzory i kliknąć. Aplikacja wygeneruje losowy patchwork z wybranych przez Ciebie płytek. Tworzyć możesz dowolną ilość, a wzór, który Ci się spodoba, albo dopracuj na tablicy, albo zapisz. W sekcji ustawień możesz zmienić kolor tła, kolor fugi, grubość fugi, a nawet rozmiar tablicy. Jest to bardzo przydatne, bo możesz zobaczyć od razu, w jakim kolorze fuga będzie pasowała do wybranych przez Ciebie płytek. Sekcja wizualizacji. Po stworzeniu swojego zestawu wzorów możesz zobaczyć, jak Twój projekt będzie wyglądał w przykładowych wnętrzach, w kuchni, w łazience czy salonie z kominkiem. Pamiętaj jednak, że to jedynie wizualizacja poglądowa. Rzeczywiste kolory i odcienie mogą delikatnie różnić się w zależności od oświetlenia oraz ustawień monitora. Gotowy projekt możesz zapisać jako obraz, klikając przycisk Zapisz projekt. Możesz również pobrać plik PDF z listą płytek, ich ilościami i metrażem. Wystarczy kliknąć przycisk Eksport PDF. To praktyczne narzędzie, które pozwala łatwo zaplanować zakupy i inspiruje do tworzenia.
Odwiedź blog.cerames.pl/app i poznaj nasze narzędzia. Twórz i projektuj swoją przestrzeń z Cerames już dziś.